Cześć, nazywam się Jakub Piesik i w dzisiejszym odcinku chciałbym porozmawiać z Wami na temat Windows 365. Czym jest Windows 365, ile to kosztuje, jakie licencje są wymagane, aby rozpocząć pracę z tą technologią, co musimy skonfigurować w naszym środowisku, aby rozpocząć provisioning pierwszych maszyn dla naszych końcowych użytkowników, a co najważniejsze, pokażę Wam, w jaki sposób rozpocząć pracę dzięki testowej licencji, która jest dostępna na portalu portal.office.com. A więc zaczynajmy. Najpierw chciałbym Wam powiedzieć, czym jest usługa Windows 365. Jest to usługa cloudowa oparta na technologiach firmy Microsoft, która daje nam możliwość stworzenia wirtualnej maszyny opartej o system Windows dla naszych końcowych użytkowników. Ogólnie dla końcowego użytkownika nie ma żadnej różnicy, czy pracuje na stacji fizycznej, czy też na stacji z Windows 365. Jedyne, co taki użytkownik potrzebuje mieć, żeby zacząć pracę z takim urządzeniem, jest to telefon z Androidem, telefon z iOS-em, iPad, Windows, Ubuntu, Linux, macOS, cokolwiek, co będzie wspierało albo przeglądarkę z HTML w wersji 5, albo aplikację Remote Desktop Connection. Dzięki Windows 365 mamy możliwość skrócenia onboardingu pracownika. Nie musimy wydawać 8000 na laptopa, jeżeli będziemy wiedzieć, że ten użytkownik będzie pracował przez 2-3 miesiące. Po prostu kupujemy licencję odpowiednią, prowizjonujemy maszynę, dziękuję, i taki użytkownik może zacząć pracę. Taki użytkownik może użyć swojego prywatnego komputera, może dostać jakiś słabszy komputer po prostu. Może dostać po kimś komputer, bo wszystko to, co użytkownik potrzebuje, to po prostu się zalogować, ma połączenie do swojej po prostu maszyny, może zacząć pracę.
Tak jak jest napisane biznes, jest to tylko do 300 licencji, gdzie po prostu ta licencja jest bardzo prosta. Jest bardzo dużo,
Bo właśnie przechodząc do licencji, mamy dostępne dwie licencje, Windows 365 Business oraz Windows 365 Enterprise.
gdzie ta licencja jest bardzo prosta. Jest bardzo prosta.
Jest bardzo dużo różnic pomiędzy Windows 365 Business a Windows 365 Enterprise. Tak jak tutaj jest wyszczególnione, pierwszą, najważniejszą różnicą jest to, że Windows 365 Business jest tylko Azure Active Directory Join. Windows 365 Enterprise może być Azure Active Directory Join without Virtual Network or with Virtual Network, ale też oferuje Hybrid Azure Active Directory Join. Jest to bardzo ważne, ponieważ niektóre organizacje nie chcą być fully cloud management, tylko mogą mieć także połączenie z lokalnym Active Directory. W tym momencie jest potrzebne użycie Hybrid Azure Active Directory Join. Jest bardzo dużo różnic. Wszystkie te różnice są wyszczególnione właśnie na tej stronie. Ja z perspektywy Microsoft Endpoint Managera powiem Wam tylko, że Windows 365 Business nie da się tak łatwo, nie da się tak zarządzać tak jak Windows 365 Enterprise.
Więc w dzisiejszym filmiku po prostu skupię się na tym, żeby Wam pokazać pracę, w jaki sposób pracować z Windows 365 Enterprise. Jeżeli sobie przejdziemy do portaloffice.com, weźmiemy sobie, wpiszemy Windows 365 albo wybierzemy kategorię Windows 365, to mamy do wyboru właśnie wersję Enterprise lub wersję Business. Jeżeli weźmiemy sobie wersję Enterprise, to mamy dostępne plany. Plany oznacza to, jaką konfigurację maszyny dostanie końcowy użytkownik. Czy to będzie maszyna z dwoma wirtualnymi CPU, czy z ośmioma, czy z 4 GB RAMu, czy 64 GB dysku, czy też to będzie najbardziej wypasiona wersja, czyli 8 wirtualnych procesorów, 32 GB RAMu oraz 512 GB dysku. Licencje są dostępne, koszty licencji są dostępne i są widoczne na stronie. Możemy oczywiście kupić przez zewnętrznego operatora naszego CSP, Onex Store, Senetic, cokolwiek po prostu i te koszty będą po prostu mniejsze. Ceny zaczynają się na portaloffice.com od 25 euro miesięcznie i jest to licencjonowanie miesięczne. Jeżeli sobie wejdziemy w Select a Plan i wybierzemy sobie z listy pierwszą opcję Try for Free, to mamy możliwość przypisania jednej licencji na jeden miesiąc dla jednego użytkownika dla maszyny, która będzie miała dwa wirtualne procesory, 8 GB RAMu i 128 GB dysku. Więc sobie klikamy teraz Start a Free Trial. Jesteśmy na stronie Checkout, Confirm Order, klikam Try Now i licencja jest przypisywana w tym momencie do mojego konta. Nie do użytkownika, do mojego konta. Tą licencję będziemy musieli przypisać dopiero do jakiegoś użytkownika, który będzie miał możliwość przypisania, stworzenia swojej maszyny.
W momencie, jak licencje zostaną przypisane do naszego konta, kolejną akcją, którą musimy zrobić, jest przypisanie licencji do danego użytkownika. Bo samo przypisanie licencji nic nie da, bo musimy stworzyć także provisioning policy, dzięki któremu odpowiednia maszyna zostanie stworzona dla konkretnego użytkownika. Więc zaznaczam sobie swojego użytkownika Franka Konewkę, który jest moim użytkownikiem testowym. Klikam sobie na Manage Product Licenses. Przewijam sobie na dół, żeby dostać się do licencji Windows 365 i zaznaczam, że ten użytkownik ma mieć dostępną licencję Windows 365. Klikam Save Changes. Ale to nic nie da, ponieważ nadal nie mamy stworzonej odpowiedniej polisy prowizjonującej maszyny, czyli tworzącej tej maszyny. Więc przechodzimy do Microsoft Endpoint Manager, Devices.
Provisioning Windows 365 i zobaczcie, mamy 0 maszyn stworzonych, no bo wiadomo, zaczynamy dopiero pracę z tym. Jeżeli zajrzymy sobie do zakładki All Cloud PCs, to będziemy mieli tutaj jedną maszynę w statusie Not Provisioned, bo dopiero co została ta licencja przypisana do końcowego użytkownika. Mamy status Not Provisioned i dla Franka Konewki. I mamy informację, że nie ma przypisanej polisy prowizjonującej maszyny, więc musimy sobie zrobić coś takiego. Jeżeli chcemy zbudować po prostu maszynę, która jest w Azure Active Directory, bez połączenia do naszego lokalnego Active Directory, to po prostu przechodzimy do Provisioning Policies. I teraz wiadomo, ta strona jest pusta, bo nie mamy żadnej stworzonej, więc stwórzmy kolejną. Klikamy sobie Create Policy. Sobie wpisujemy nazwa Base Machine for End Users. Description nie musimy uzupełniać, możemy. I wybieramy sobie Join Type. Jest to możliwość wyboru Azure Active Directory Join lub Hybrid Azure Active Directory Join. Hybrid Azure Active Directory Join, jeżeli chcemy mieć pełne połączenie do naszego lokalnego Active Directory, Azure Active Directory Join, jeżeli chcemy mieć tylko maszynę w cloudzie, a wtedy połączenie do on-prema możemy mieć dla przykładu za pomocą VPN-a. Wybieramy sobie network, ja wybieram Microsoft Hosted Network, możemy sobie wybrać Azure Network Connection, jeżeli wcześniej jakąkolwiek stworzyliśmy. Ja na tą chwilę jeszcze żadnego nie stworzyłem. I sobie wybieramy region. Ja sobie wybiorę na przykład West Europe. Klikamy sobie Next. Jesteśmy na etapie wybierania obrazu. Wybieramy sobie albo wbudowane w Microsoft Endpoint Managera, albo właśnie Custom Image. Custom Image nie na tą chwilę nie mam żadnego dodanego, więc sobie wybiorę Gallery Image i wybiorę Select i na tym etapie muszę wybrać obraz systemu, który jest zdefiniowany przez firmę Microsoft. Ja sobie wybiorę, żeby to był obraz Windows 11 Enterprise z aplikacjami Microsoft 365 Pre-Built. Klikamy Select, klikamy sobie Next i sobie wybieramy Language and Region. Tutaj mamy listę języków i regionów. Ja sobie wybiorę English United States i Additional Services. Czy chcemy zarządzać aktualizacjami automatycznie za pomocą Windows AutoPath? Na tą chwilę nie jest u mnie skonfigurowany, więc nie będzie to możliwe, więc sobie zaznaczmy None, Manage and Update Cloud PC Manually. Klikam sobie Next. Na zakładce Assignment musicie przypisać, do której grupy będzie przypisana dana Provisioning Policy. Więc jeżeli macie sobie na przykład trzy kraje różne i trzy regiony, na przykład Azja, Europa i Stany Zjednoczone, możecie stworzyć sobie jeden Provisioning Policy dla użytkowników ze Stanów Zjednoczonych, gdzie region będzie dla przykładu z English United States, a Region będzie dla przykładu Central US. Tak samo dla użytkowników z Europy zostawicie region Europe West Europe, a dla użytkowników z Azji weźmiecie sobie na przykład Asia Central India. Więc sobie klikamy Next, z powrotem Next, Configuration English United States zostawiamy domyślną. Assignments, ja sobie wybiorę moją grupę. Users allowed to create cloud PCs. Klikam sobie Next, Review and Create. Klikam sobie Create. I w tym momencie taka polisa prowizjonująca została stworzona. Wracamy do zakładki All Cloud PCs, klikamy sobie Refresh i skasowaliśmy filtr i w tym momencie zobaczcie, jest Provisioning 1, bo użytkownik Franek Konewka jest w grupie, która jest przypisana do polisy prowizjonującej, więc taka maszyna jest w tym momencie tworzona. Ten proces oczywiście trochę potrwa, wiadomo, to nie jest tak hop siup, więc wróćmy do tego za jakiś czas. W momencie, jak provisioning zostanie zakończony, status będzie na provisioned i w momencie, jak sobie wejdziemy teraz w detale tego urządzenia, to zobaczmy widok. Wygląda praktycznie tak samo jak standardowa maszyna, którą mieliśmy po prostu dodaną do naszego Microsoft Endpoint Managera, prawda? No z tą różnicą, że tutaj mamy na przykład Restore Points, Reprovision, Resize, opcje dostępne, których nie wiadomo, nie mamy w przypadku standardowych maszyn fizycznych. Mamy także opcję User Connectivity, ale w tym momencie nie ma żadnego połączenia do tej maszyny, ponieważ jest to nowa maszyna, czysto sprowizjonowana. Więc przejdę sobie teraz na użytkownika Franka Konewkę. Zalogowałem się pod adresem windows365.microsoft.com i zobaczcie, jest tutaj moja nowa maszyna Cloud PC. Mam informację, że jest to Provisioning Policy Based Machine for End Users. Mogę sobie ją zrestartować, zmienić nazwę, System Information, albo mogę po prostu sobie kliknąć Open in Browser. Otworzy się sesja i na tym etapie możemy zdecydować, co chcemy przekazać do naszej maszyny Cloud PC. Możemy sobie zaznaczyć printer, mikrofon, clipboard, możemy sobie zostawić alternatywny layout klawiatury, więc ja sobie zaznaczę, że chcę po prostu wszystko. I możemy kliknąć Don't Show Again, czyli nie będzie pokazywane tego okienka ponownie. Klikamy sobie Connect, logujemy się do naszej maszyny i w tym momencie wyskoczył nam zwykły autopilot po prostu dla maszyn CPC i z tą różnicą, że tutaj mamy tylko fazę Account Setup. Więc sobie przejdźmy dla Account Setup, zobaczmy, co się dzieje. W momencie, jak zostanie ukończona trzecia faza autopilota, uruchomi się nasza maszyna wirtualna. Jest to de facto ta sama maszyna, którą używamy na co dzień swojej fizycznej maszyny, zależnie od tego oczywiście, jak ją skonfigurujemy za pomocą Microsoft Endpoint Managera. Pierwsze, co się odpaliło, to oczywiście Microsoft Teams, bo on się zawsze uruchamia przez Start. A jeżeli sobie zminimalizujemy i przejdziemy sobie do menu Start, wejdziemy sobie do ustawień,
Wejdziemy sobie do About this device. To zobaczymy, że to jest maszyna CPC z jakimś tam procesorem, ilość RAMu przypisanego, wersja systemu i tak dalej. Tak samo Windows Update będzie skonfigurowany zależnie od tego, czy my go skonfigurujemy za pomocą Microsoft Endpoint Managera, czy też zostawimy go po prostu puszczonego samopas i będą się ściągały aktualizacje, ale nie instalowały albo instalowały w czasie po prostu out of office, kiedy nie pracujemy na danej maszynie. Na takiej maszynie możemy sobie normalnie instalować oprogramowanie, z nią normalnie pracować. Ale podłączenie przez przeglądarkę nie jest jedyną opcją podłączenia po prostu do takiej maszyny wirtualnej. Możemy to zrobić także inaczej. Przechodzimy na witrynę Windows 365 i po lewej stronie mamy taką strzałkę, która oznacza po prostu Downloads. Przechodzimy do niej, instalujemy sobie aplikację, otwieramy aplikację i klikamy Subscribe. Wpisujemy adres naszego użytkownika i czekamy, aż zostaną pobrane nasze maszyny. Tak samo zamkniemy sobie tą zakładkę, Leave Site, klikamy, wracamy do naszego remote desktopa, klikamy sobie na maszynę, double click, connecting, logujemy się jeszcze raz. Jest to zwykła remote sesja. No i tak właściwie, słuchajcie, mamy własną pierwszą maszynę w cloudzie, w pełni w cloudzie, do której możemy się podłączyć z różnych platform, tak jak było pokazane na screenie, z iOS-a, Androida, z Maca, albo po prostu przez web interface i możemy sobie na niej pracować. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć, czyli dodatkowa zakładka User Settings. Jeżeli sobie klikniemy na zakładkę Add, to mamy możliwość wpisania nazwy local admin plus restore. I sobie zaznaczamy, że dany użytkownik, który się zaloguje, po prostu będzie local administratorem oraz że użytkownik ma możliwość po prostu rozpoczęcia procedury przywracania maszyny do poprzedniego stanu. Jeżeli sobie zaznaczymy tą opcję i tutaj sobie możemy ustawić, w jakim czasie są robione snapshoty. Ja ustawiam sobie, że snapshoty są robione co 24 godziny. Przypisuję ją do danej grupy użytkowników. Only Standard Users. Klikam sobie Next, Create. Jeżeli zostanie przypisana poprawnie, dobrze, została stworzona poprawnie.
Jeżeli chodzi o Windows 365 w podstawowej konfiguracji, to by było wszystko na dzisiaj. Pokazałem Wam, w jaki sposób stworzyć Provisioning Policies, czym jest Windows 365, jakie jest licencjonowanie, opłaty, a w kolejnym odcinku chciałbym właśnie się skupić, w jaki sposób stworzyć Custom Images oraz Azure Network Connection w celu połączenia z naszym lokalnym Active Directory. Więc do usłyszenia, dzięki i pozdrawiam.